Od pewnego czasu problemem dla śledczych nie było to, jak złapać sprawców, jak udowodnić im winę. Problemem stali się dziennikarze. Po latach bezrefleksyjnego przyjmowania to, co nam mówi prokuratura i ministrowie sprawiedliwości, po latach przyjmowania bezkrytycznie wrzutek policyjnych, którymi nas raczono, niektórzy dziennikarze zaczęli zadawać trudne pytania. Dziennikarze zaczęli przyglądać się, co naprawdę robi ta specjalna grupa śledcza. Doszliśmy do sytuacji, gdzie w Ministerstwie Sprawiedliwości spotykał się minister sprawiedliwości, prokurator generalny i szefowa grupy Generał, by ustalić, co zrobić z niewygodnymi dziennikarzami. Raz padli naprawdę na rewelacyjny pomysł i postanowili upić jednego z dziennikarzy.